Nie ma. He?
Eskiden reinkommen, überall Kamera. Guck hier, das ist Hausverbot. Also, guck dir, fast zu jedem selber. Geh mal am Hauptbahnhof, ohne eine Soße da.
Good, good. Dzień dobry, widzowie. 13 lutego. Sprawdzam najpierw, jak piwosz spędził tłusty czwartek. O, już tam coś widzę. Coś niebieskiego tam. Daleko nie trzeba szukać. Dzisiaj piątek, 13. Zobaczymy, czy będę miał szczęście, czy pecha. Jestem jakieś 5-10 minut w drodze i jadę teraz w kierunku centrum oddać te wszystkie twarde plastiki, wiecie? Te takie, których mi nigdzie nie chce przyjąć. Mam ich tam chyba z 7 i te wczorajsze dwie szklane to 9 piętnastek mam już tam w tej sakwie, nie? Życzę miłego oglądania. Tak, tutaj druga strona krzaków. Już tam znowu wleciała trzecia. I taka. Nie wiem, czy to widzicie? Taka mała. Druga strona tych krzaków. Tu mamy raz, dwa. Tam jest trzecia. Dobrze leci. Po 5 minutach czy 10 mam już 6 butelek i jedną za 25. Jadę tam dalej. Jeszcze zahaczę tam o te dwie myjki, nie? To muszę spakować do plecaka, bo te sakwy są zbyt delikatne na szkło. Tu macie sprzątaczy. No, tam zauważyłem na samym dole kupę kabli. Tylko którędy tu zejść? A, tędy może. Albo nie. Tamtędy zejdę. Tam leżą te kable. Zaraz się załączę, jak do nich dojdę.
Ale nie wiem, czy one są czasami nie są wypatroszone. Te kabelki. Tu jakaś butla. Zobaczcie. Jednak dobrze, że tu zszedłem. Tam leżą te kable, widzicie? Nie wiem, chyba jeszcze zejdę bardziej w dół. Tam jest kolejna butla. O, zobaczcie. Druga. Za 25. Nie wiem, co tam w niej jest. A tam są te kable. No mamy stąd 2 razy 25 przynajmniej. Fajnie jest. Nawet jak te kable będą wypatroszone. Jasne to. Czy? Nie. Albo? Nie, wypatroszone, zobaczcie. Otulina tylko. Ale to nic. Tam jest jeszcze jedna butla. I druga. Zobaczymy, czy to też są po 25, czy nie. Nie. Ta druga jest taka sama. Dobra, wyłazimy stąd. W tych krzakach to naprawdę tragedia. Tu wszystko znajdziecie. Zobaczcie, jakiś stary wazon. Tu takie kubki. Misio. Radio. Tego nie będę taszczył. Wiatrak. Zobaczcie. Tam jest jeszcze więcej tych habaziów. Habazie. O kurcze. Jak tu się stąd wydostać teraz? Ja pierdzielę, jaka tu glina. Nie. No dobra. Tu mamy kolejne jakieś tajemnicze krzaki. Nie wiem, ile ich tam jest. 4, 5. Plecak będzie nabity znowu. Kurczę. Druga. Tam trzecia, tam czwarta.
Musiałem się wrócić. Nie, ta jest bezzwrotna, ale tam jedną przy tej głównej znalazłem. Taką. Koko. Koko, koko. A tam jest ta pierwsza myjnia. Tylko widzę, że tam już jeden facet. Ten na hulajnodze, nie? Że tam z torbą już był. Kurczę, nie. Ale jadę tam. Zobaczymy, co tu dzisiaj słychać. Uderzymy od tego ostatniego. Się przelecę i wam pokażę, co tu znalazłem. Nie ma. He?
Das ist Hausverbot. Also, gib mir, 20 yer var. Geh mal Hauptbahnhof, ohne Ende so sogar.
Good, good.
Aber nicht überall, ja?
Good, szef. Słyszeliście? Starego idiotę? No. I tak to tu wygląda. Wiecie co, widzowie? Dzisiaj tam jeden wyskoczył i powiedział, żebym stamtąd wyjeżdżał. Zakaz zbierania. <laughs> Powiedział, jedź sobie na dworzec główny pozbierać. <coughs> Także tam już chyba więcej takich amatorów jeździło. Ja tam jestem dopiero drugi czy trzeci raz. Trzeci raz. Ale to nic, pozbieramy sobie gdzie indziej. I kolejna etykieta do zbioru, do kolekcji. Tu macie kolejny wysyp. Wysyp. Ale tu przynajmniej coś leży. Jedna. Druga. Tam jest jedna po frycu.
To jest nieźle. To jest rekompensata za tą myjnię. Tam mnie wygonili, to sobie pogrzebię tutaj. Dobra, to wszystko. <laughs> Tam wcześniej też coś wyciągnąłem, nie? Z tych krzaków. Zobaczcie. Jedną po fancie. Jedną po fancie i jedną piętnastkę taką. Dobra, jedziemy dalej. Skorzystam z okazji, widzowie, i zrzucę te butelki szklane, bo mam ich kupę. Wozić tego nie będę ze sobą. Zrzucę w tym tutaj, co się uda, i jedziemy dalej. Zaraz wam pokażę kwitek. Tak, moi drodzy, z tego sklepu mam 3,89, 13 drugi, za 8 po 25, 3 po 15 i 18 po 8 centów. Tego mi nie przyjął tu, jak zwykle, tej po mleku, tej wczorajszej i tam jednej takiej po wodzie mineralnej, też za 15 centów. Teraz pojadę tam do tego drugiego sklepu. Najpierw sobie tu pozbieram jeszcze po tych kątach różnych. Poszukam, co tam leży. Najpierw idę po pieniądze oczywiście. I później jadę jeszcze z tymi piętnastkami, nie? Zobaczcie. Tu mam cały worek tego. Zobaczcie, co tu pod sklepem znalazłem. Kurczę. Całą torbę, nie? Zobaczcie. W śmietniku. Normalnie ludzie mają za dużo pieniędzy, kurde. Zobaczcie. Kurde, jak to wyciągnąć stąd. Zobaczcie. Tej się mogę pozbyć w sumie. Tej się mogę pozbyć. Ale tu mamy, zobaczcie, jedną z Lidla za 25, jedną z Lidla.
Nie, wszystkie z Lidla, moi drodzy. Wszystkie po 25. Zobaczcie. To Korona nie, ale te inne, te są z Lidla. Wszystkie po 25. Elegancko, biorę to. A tu zaraz za rogiem jest Lidl, nie? To sobie wrzucimy te buteleczki tam. Będzie znowu Jurek. Jureczek. No. A w Lidlu, moi drodzy, zobaczcie. A, bez etykiety. Ale tu znalazłem dwie znowu. Jedna, druga. Moi drodzy. 13 lutego. 6 po 25 z Lidla. 1,50. To już mamy ponad 5 euro, nie? Jedziemy dalej. Tu proszę bardzo. 1,50. 13 drugi. Teraz przejadę się po tej strefie przemysłowej tutaj. Zobaczę, co tu leży. Jadę zrzucić te ostatnie śmieci i koniec filmiku. Nie będę tego przeciągał w nieskończoność. O, jeszcze wpadają tu takie pojedyncze, moi drodzy. Tutaj taka, taka. A tam jest ten sklep, ten, widzicie? Trinkgut. Tam mi powinien wszystko przyjąć. A jak mi tych dwóch tam nie przyjmie ten automat, to mogę je wyrzucić, te plastiki. Tak, teraz zrzucam tutaj te wszystkie śmieci. Muszę to posegregować i zaraz wam pokażę, ile tego jest. Tak, do tej torby dam sobie wszystkie. A tu widzicie, to jeszcze znalazłem w strefie przemysłowej. To te butelki po piwie wszystkie. Spakuję je wszystkie do jednego i zobaczymy, ile za to będzie. Tak, moi drodzy, pierwszy kwitek 1,61. Tu jest data. To mam za te twarde plastiki i za butelki po piwie, nie? Było 7 sztuk i 7 sztuk. 1,61. Teraz idę zrzucić te butle. Te 25. Kurczę, gdzie ten automat? Teraz zobaczymy, czy ta tu przyjmuje.
No tak jak wam mówiłem, nie chcę tego przyjąć. Jeszcze tamten został, ten najlepszy. Zobaczymy. Nie, nie bierze tego, tej etykiety. No, sorry. Ta po mleku też nie bierze. No cóż, zostają jeszcze te cztery tutaj. Tak, tutaj znowu 1 euro doszło za 4 po 25, czyli z tego sklepu mam razem 2,61. 2,61 i tam było 5,39. To mam równe 8 euro na dzisiaj, moi drodzy. Tu jest data. Równe 8 euro. A to muszę wyrzucić. Dziękuję za oglądanie. Pozdrawiam wszystkich i do kolejnego. Trzymajcie się. Dzisiaj przejechałem 23,1 km, moi drodzy. Wolnym tempem, tempem żółwia. Dzisiaj, widzowie, wpada do pudła 22, 22,81 za 3 z trzech ostatnich wypadów.